Zawsze myślałem, że mam silne nerwy, że horror to tylko film, a duchy to bajka dla dzieci. Ale odkąd wprowadziłem się do tego mieszkania, nie przespałem spokojnie ani jednej nocy. To zaczęło się od drobiazgów, szmerów, których nie potrafiłem zlokalizować, cichego skrzypienia podłogi, mimo że nikogo oprócz mnie nie było w domu. Zrzucałem to na przeciąg, na starą instalację, na wszystko, byle tylko nie przyznać, że coś jest nie tak. Ale tamten pokój, on był inny. To najmniejszy pokój w mieszkaniu. Początkowo planowałem zrobić z niego biuro, ale już przy pierwszym wejściu poczułem, że powietrze w środku jest ciężkie, jakby gęstsze, duszne, zapach kurzu i czegoś jeszcze, czegoś metalicznego, może jak krew. Nie potrafiłem tam długo wytrzymać. Wieczorem, kiedy światło w korytarzu migało po raz pierwszy, pomyślałem, że żarówka po prostu się kończy. Ale potem usłyszałem ten dźwięk. Ciche, krótkie westchnienie dochodzące z tamtego pokoju. Nie był to przeciąg, to było jak oddech. Kiedy otworzyłem drzwi, w środku panowała ciemność. Latarka z telefonu ledwo oświetlała wnętrze. Wszystko wydawało się takie samo jak wcześniej, ale w powietrzu czułem coś obecnego, jakby ktoś stał tuż za mną. Przez sekundę byłem pewien, że ktoś naprawdę tam jest. Następnego dnia postanowiłem sprawdzić, skąd może dochodzić ten dźwięk. Przesunąłem regał, biurko, nawet zerwałem kawałek starej tapety i wtedy to zobaczyłem cienką, pękniętą linię w ścianie, a za nią pustą przestrzeń. Schowek. Kiedy wsunąłem rękę do środka, natrafiłem na coś twardego. Metal. To była stara puszka, zardzewiała, pokryta kurzem. W środku kilka kartek papieru, mocno pożółkłych i zdjęcie. Na zdjęciu młoda kobieta z pustym spojrzeniem. Jej twarz była niepokojąco znajoma. Dopiero po chwili zrozumiałem dlaczego. Wyglądała jak sąsiadka z piętra wyżej. Na kartkach widniały notatki, krótkie zdania, urywane myśli. On znowu przyszedł, nie pozwala mi spać, stoi w kącie i patrzy. Ostatni wpis był inny, ledwo czytelny, rozmazany jakby przez łzy. Jeśli ktoś to znajdzie, niech nie zostaje w tym pokoju po zmroku. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Czułem, że coś się zmieniło, jakby wraz z otwarciem tej puszki coś obudziłem. W korytarzu zgasło światło. Usłyszałem kroki, powolne, ciężkie, zbliżające się do drzwi mojego pokoju. Nie otwierałem oczu, udawałem, że śpię, ale czułem, że ktoś stoi tuż przy moim łóżku. Powietrze zrobiło się lodowate. Miałem wrażenie, że gdybym wtedy spojrzał, zobaczyłbym coś, czego nie dałoby się zapomnieć.
Rano na podłodze zauważyłem ślady, mokre odciski bosych stóp prowadzące od mojego łóżka w stronę tamtego pokoju. Drzwi były otwarte, choć przysięgam, że zamknąłem je na klucz. Nie potrafiłem już tam wejść, ale pewnej nocy, kiedy zgasły wszystkie światła w mieszkaniu, usłyszałem jej głos. Cichy, kobiecy, dochodzący zza ściany. Nie zostawiaj mnie tutaj. Od tamtej pory to powtarza się niemal każdej nocy. Czasem czuję, jak siada na brzegu łóżka, czasem słyszę, jak szepcze coś w ciemności, a czasem, kiedy próbuję zasnąć, czuję jej oddech tuż przy uchu. Nie wiem, kim była naprawdę. Może to kobieta ze zdjęcia, może ktoś, kto zginął w tym mieszkaniu dawno temu, ale wiem jedno, ten pokój nie jest pusty, nigdy nie był. I kiedy teraz przechodzę obok, zawsze słyszę ten sam dźwięk. Ciche skrzypnięcie podłogi, jakby ktoś zrobił krok, a potem drugi, zawsze dwa. I za każdym razem czuję to samo, ten paraliżujący chłód, który mówi mi jedno: w tym pokoju wciąż ktoś jest i czeka, aż tam wrócę.